Witajcie ponownie. Sobota, 29 listopada. Zaczynamy relację. Wczoraj Wam pokazałem nowe nabytki. Tak pobieżnie. Dzisiaj też Wam jeszcze nie pokażę dokładnie, bo zapomniałem z domu rodowodów. Tak się śpieszyłem. Znaczy zaspałem, wstałem o 10. Rano byłem na Żeraniu z zamiarem kupienia karmnika zasypowego, no ale nic tam nie było. 10 klatek, dwóch handlarzy ze specyfikami. No i tyle. Więc jutro może jak się obudzę, nie obiecuję, pojadę do Halinowa na Długą Kościelną. Tam jest większy wybór, większy asortyment, może coś uda się kupić. Ale dzisiaj i tak przerobiłem podstawkę pod karmniki, zaraz Wam pokażę. Gołębie już są nakarmione. Czekają na kąpiel, miseczka jeszcze jest pusta. Tu jest naszykowana woda. Sól z Morza Czarnego. Jedna łyżka. Zaraz będzie kąpiel, spokojnie. Tutaj z domu im przywiozłem trochę resztki sałaty, której nie zjedliśmy, już taka tygodniowy brokuł, którego już pewnie nie zjemy w domu, więc może sobie podziobią, zobaczę, czy w ogóle lubią brokuła, czy nie. No i resztka buraków z pola. A co w gołębniku się zadziało? Przerobiłem tą podstawkę i teraz mieszczą mi się obok siebie dwa takie karmniki. Tak to wygląda. Czy to będzie dobre rozwiązanie? Nie wiem. Na razie tu postawiłem taki zapasowy na chwilę karmnik. Jak nie będzie zasypowego jutro, to może kupię drugi taki sam i przerobię karmniki, będą dwa obok siebie. No zobaczę, pomyślę, zobaczę, co jutro będzie na targu, jeśli w ogóle tam pojadę, jeżeli będzie mi się chciało wstać rano, to wtedy będę myślał. Tu już sobie podjadły, dostały dzisiaj wodę z probiotykiem. O, zapomniałem klucz. Dobrze, że nagrywam, bo bym zostawił. Kłódka mi spadła. Harmider się zrobił. Dobra, spokojnie. Tak to wygląda wszystko. Zaraz damy im kąpiel i sobie zobaczymy, co tu się będzie działo. A na pewno będzie się działo, bo od tygodnia kąpieli nie było. Widzę, że brokuł ich zaciekawił. Nie wiedzą, co to jest. Pewnie pierwszy raz widzą i dziobią, ale widzę, że poddziobują te nasionka z tego kwiatuszka. Miałem jutro szczepić, ale tak się zastanawiam, czy to dobre rozwiązanie. Wpuściłem w środę 8 świeżych gołębi. Dopiero wczoraj drugi raz odrobaczyłem.
Dałem im na kokcydia. Dzisiaj dostaję probiotyk, czy to nie za wcześnie? Może jeszcze z tydzień poczekam, zobaczę, czy żadne choróbsko mi tu się nie rozwinie po wpuszczeniu tylu świeżych. Chyba to będzie dobre rozwiązanie, a jak nie, to w grudniu zaszczepię. Od 20 grudnia do 7 stycznia mam wolne, więc będzie kupa czasu. Jak będzie pogoda, to może wtedy. No ale jeszcze nic nie mówię. Ale tak sobie dzisiaj rano pomyślałem, że chyba to szczepienie jutro to będzie za szybko dla nich. Nowa flora bakteryjna, kupa nowych gołębi. Tutaj może coś się wydarzyć i wtedy nie będę wiedział, czy to inna szczepionka, czy coś innego, jak zareagować, więc takie moje przemyślenia na dziś. Napiszcie w komentarzu, co byście wy zrobili, czy czekać z tym szczepieniem jeszcze tydzień, dwa minimum, aż się zaaklimatyzują te nowe gołębie, czy robić jutro. Ja chyba poczekam, ale też wezmę pod uwagę wasze opinie i doświadczenie. Wczoraj było bardzo dużo komentarzy, film fajnie się oglądał. Jak zawsze, jak jest coś nowego, nowy zakup, to chętnie oglądacie. Tak samo jak dzikie gołębie jakieś na stacji czy na trasie, to najlepsze, ulubione wasze filmy, dzikie gołębniki. Ale niektóre komentarze były nieprzychylne, co mnie wcale nie dziwi, bo się do tego przyzwyczaiłem. Nie wiem, czy to zazdrość ludzka. Wydaje mi się, że tak. Głupie komentarze, czy kupowaniem nowych gołębi dojdę do sukcesu. Kolego, jakiego sukcesu? Ja nawet zegara nie mam, ja nie lotuję gołębi. Robię to dla przyjemności. Pierwszy raz w życiu puszczałem w tamtym roku, znaczy w tym roku młode. I nie ma pewności, że w ogóle kiedykolwiek będę dalej je wypuszczał. Ja nie mam czasu, ja mam pracę, pracuję od 8 do... No, wychodzę z domu o 7 i wracam do domu o 18. To i tak jest cudem i sukcesem, że w ogóle te gołębie tutaj są. Powinieneś z tego się cieszyć, że masz co oglądać, a nie pisać głupie komentarze. Dla mnie sukces to jest rodzina, przyjaciele, dobra praca, wykształcenie, a nie gołębie. Gołębie to jest hobby. Daję jeszcze radę z nimi, choć wiele mnie to kosztuje czasu. Pieniędzy jeszcze więcej. Więc powstrzymajcie się od głupich komentarzy, bo ja nie muszę tego nagrywać. Ja to nagrywam dla was. Dlatego, że sam oglądałem przez wiele lat, jak nie miałem gołębi innych. Więc postanowiłem dać trochę przyjemności także wam, bo nie każdy może mieć gołębie. A od razu głupie teksty o sukcesach, o kupowaniu gołębi. No, kupuję, bo mogę, bo mnie stać też na to. Ale nie każdego na to stać, nie musi kupować. Po drugie, ja nie widzę innej drogi do osiągnięcia czegokolwiek, jak sprowadzanie lepszych gołębi niż się ma. Każdy mistrz musiał kupić gołębie, żeby je mieć. Jeżeli myślicie i naoglądaliście się głupich filmów na YouTubie o teoriach, że gołębie dobre to się dostaje od dobrych hodowców, powodzenia wam życzę. Mi nikt nigdy gołębia nie dał. Po drugie, nie będę chodził i nie będę żebrał o gołębie.
Jeżeli chcę sobie z kimś pogadać w klubie czy coś, to nie po to, żeby od niego uzyskać gołębie, tylko dla przyjemności. Więc ja nie widzę naprawdę innej drogi. Może wy widzicie, jak dojść do dobrych gołębi. Moim zdaniem jedyna droga to jest taka, żeby kupować dobre gołębie. Dlatego założyłem sobie, że kupię gołębie ze wspólnego gołębnika. Przelotowane, a nie pra, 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 pra wnukowie dobrych gołębi. No bo takie gołębie się kupuje na aukcjach od hodowców. Nikt młodych, przelotowanych, najlepszych nie sprzedaje. A jak sobie kupuję na aukcji, to sam sobie wybieram, co chcę, patrzę na wyniki, patrzę na co mnie stać, patrzę na rodowody, a nie kupuję praprawnuków. Bo te rodowody tak naprawdę to najmniej są dla mnie istotne, jak kupowałem te gołębie. Tylko wyniki. No a drugą rzeczą to kolor, bo ja się nie nastawiam nie wiem na co, na mistrza Polski, tylko na to, żeby mieć ładne gołębie, żeby mi się chciało do nich przyjeżdżać, je hodować. Postanowienie moje było takie, żeby mieć białe i czerwone. Nadal jest takie postanowienie, nadal tego się będę trzymał. To, że trochę kolorów doszło, to przypadek. Te siwe to dostałem od kolegi Arka. Za bardzo ich nie chciałem na początku, no ale mówię, spróbuję. Jedną parkę, wychowam sobie za 2-4 młode. No i zobaczę, co z nich będzie. A jeżeli chodzi o szymelka czy groszka, no to ja miałem już takie gołębie. Tu na przykład mój jeden szymel jest stara szymelka, lotowany szymelek młody. Więc po prostu chciałem do pary tylko do tego młodego szymla. I tą samicę sprowadziłem właśnie od Arka, dostałem ją. Zobaczymy, co z tego będzie. Ja nie będę ich kisił. Ona na wiosnę, ona poleci. Sparzy się, będzie miała jajka i zostanie wypuszczona. <clears throat> No a teraz to zakupiłem dwa czerwone gołębie. I polowałem na dwa czerwone i na tego czarnuszka polowałem. Na czarnuszka dlatego, że miałem jednego czarnego, jak wiecie. I to jedyny gołąb, który mi padł. Czarny. Przez 2 lata jeden gołąb mi padł i to mój ulubiony czarny. Mama go bardzo lubiła i ciągle wspomina, że ten czarny był taki fajny. Taki żywy i się odróżniał. Więc mówię, a kupię. A fajny gołąb. Miał fajne wyniki na wspólnym gołębniku. Nie pamiętam dokładnie, bo nie mam dokumentów przy sobie, ale był chyba 54 albo z finału, albo z ekstra finału. Może coś pokręciłem, ale był wysoko. Jak będę miał dokumenty, to wam pokażę. Więc fajny gołąbek. Ale samczyk. Tamta to była samiczka, co padła mi. To jest samczyk. No ale planuję go sparzyć z taką właśnie krwistą czerwoną. I zobaczyć, co z tego wyjdzie. Taki miałem plan poprzednio, żeby tą samicę z moim samcem jakimś krwistym sparzyć. Ale będzie odwrotnie, bo to jest samczyk, niestety. A może i stety, zobaczymy.
No, gołębi mam za dużo, jak wam mówiłem. Jeszcze nie rozdzielam na samice i samce, no bo do połowy nie mam pewności, co ja będę rozdzielał teraz. Po drugie, mi łatwiej trochę o nie dbać, jak są razem, a nie podzielone. Z jedzeniem, z wodą, nie? Bo tylko raz daję wodę na przykład. A jedzenie jak się skończy w jednej części, przejdą sobie do drugiej, więc na razie jest łatwiej. No, sałatkę sobie wpierniczają. Ale zdaję sobie sprawę, żebyście wiedzieli, tak, jest za dużo gołębi. Natomiast pamiętajcie, że około 15-20 sztuk to pójdzie do rozpłodu stąd. Więc będzie mniej na tym gołębniku na wiosnę. Sporo tych gołębi sprowadziłem, bo teraz doszło 8, wcześniej 2 ze wspólnego gołębnika, to jest 10. Wcześniej doszły 4 od fajnego hodowcy z klubu, mojego ulubieńca, mojego idola z naszego klubu, bo on 30 gołębi daje na stare i drugie miejsce zajął w tym roku na stare od Marka. Nie będę mówił nazwiska, ale ktoś sobie sprawdzi. Klub Mazowsze 01, to na pewno będzie wiedział, o co chodzi. Więc do tego będę dążył. To między innymi jest gołąbek od pana Marka. To jest stary gołąb, 2015 rok, od niego z rozpłodu. 100% Grzegorz Szczoczarz, jak dobrze pamiętam. Więc takie gołębie 4 od niego nabyłem. To już 14 doszło w tym roku. 4 były w rozpłodzie z tamtego roku. To jest 18 sztuk teoretycznie do rozpłodu. Ja nienawidzę rozpłodu i nigdy go nie chciałem mieć. I pewnie się go pozbędę po następnym sezonie. Albo oblatam te gołębie. Mam taki plan, żeby te 4 czerwone, które w tamtym roku były w rozpłodzie, oblatać na wiosnę, ale to jeszcze tli się w mojej głowie. Zobaczę, mam po nich za 12 młodych z tego roku latających, więc będę myślał, co z tym zrobić, ale jakby nie było, na tą chwilę jest 18 gołębi do rozpłodu, no więc tutaj będzie luźniej, spokojnie. Jest 25 cel. Mam jeszcze plan, żeby ewentualnie max 3-5 cel po prawej stronie dorobić zamiast grzybków na sezon lotowy, rozpłodowy. Ale zobaczę, czy w ogóle będzie potrzeba, no bo jest 25 cel, czyli teoretycznie 50 starych gołębi. To i tak jest świat i ludzie. Zobaczę, jak odejmę i w ogóle policzę, bo ja nawet nie wiem, ile mam tych gołębi. Jak policzę wszystkie, to ja zobaczę, ile w ogóle jest gołębi, ile jest samic, samców, ile par będzie. No ale powinno być dobrze. Dobra, gadam i gadam, rozgadałem się, a woda stygnie, jak to mówią. Chociaż jest zimna. To nie jest woda ze studni, z wodociągu. Ona stała od tygodnia w budynku, więc temperatura pokojowa. Dobra, ręka mi zmarzła, nalejemy im wodę i zobaczymy, jak się kąpią. Na razie nieśmiało, zaczynają mi pić tą wodę zamiast się kąpać. <laughs> Ale zaraz przyjdą.
Szymelka, to jest do kąpania, a nie do picia. Probiotyk jest w środku. Najadłaś się, na pewno piłaś. A to woda z solą, więc odradzam. <clears throat> No, tydzień temu się kąpały, więc widzę, że chęci nie ma. Jeszcze i nie nabrały. <clears throat> Oby jeden wskoczył, będzie dobrze. Wolą na razie skubać zieleninę. O, pierwszy wszedł. Widzę, że one ciągle tam jedzą jeszcze. Głodne były. Jak przyjechałem, to były głodne, bo wszystkie na wolierze siedziały. A to jest taki znak rozpoznawczy, nawet na kamerze widzę. Jak siedzą wszystkie na wolierze, to znaczy, że karmniki puste. Zazwyczaj to się potwierdza. Pierwszy się kąpie. Żona tego. To jest mój szymelek. On wyszedł po szymelce mojej takiej jasnej i po ciemnym grochu. To był najpóźniejszy młody, którego dawałem do lotów. I on zaczął od drugiego, od 160 km. Nie był na próbnym, nie był na pierwszym z kabiny. Tylko od drugiego zaczął. No i dał sobie radę. Więc w nagrodę dostanie nową żonę. <clears throat> Tu jest kolejny po lotach młody na gumce. Słabo ostrość łapie, nie pokażę wam. O. Samczyk. Czerwony. Ten zrobił 3 kabiny. No i to jest po tych z rozpłodu właśnie, po tych czerwonych włosach, które miałem na strychu. To jest jego siostrzyczka będzie. Myślałem, że nie będzie czerwonych samic, takich ciemnych, ale jedna się trafiła. O, przybłęda, bo zaraz ktoś spyta, przybłęda jeszcze jest czerwony. To jest chyba też po lotach samica. Moment, nie, ta nie jest. One wszystkie takie są podobne, że ja już nie rozróżniam tych czerwonych. Wcześniej mówiłem, że białych nie rozróżniam, ale z czerwonymi jest to samo. <laughs> Jak się ma różne gołębie, po kilka z każdego koloru, to jest inaczej. Ale jak ma się same tego samego koloru gołębie, no to naprawdę ciężko. Zobaczcie, ten myślałem, że padnie 2 tygodnie temu, no sobie daje radę. Pierzeje coraz bardziej, kolorku na szyi już dostaje. To naprawdę jest późniak, on wyszedł w połowie października na dach. Ale Coś z niego będzie. A to jeden z najstarszych gołębi. Niestety poleciała ta samica. Praktycznie od niej się zaczęło. Pamiętam, że w Radzyminie na targu kupiłem ją za 5 zł. Ona jest na oryginalnej obrączce siedleckiej. Tak, o. Ona jest fajna, ona ma jasne oko, ciemny dziób, ale odleciała. Stara samica, chyba 2018 albo 19 rok. To jest jedyny gołąb, który mi został z pierwszego zaciągu białych. Jak miałem ten rozpłód i puściłem po zimie wszystkie te, co kupiłem, sprowadziłem, to jest jedyna właśnie gołębica, która została z tych starych gołębi. Nic więcej nie ma. <clears throat> A to jej samczyk. Stary, bez obrączki. Ja go przywiozłem, 3 sztuki wtedy pamiętam, rok temu z Piaseczna. Dwie samice i takiego samca starego. I po nim były non-stop czyste jajka. Ale jak go sparzyłem z tą moją starą samicą, to wydał jeszcze na koniec dwa młode. Obydwa zalężone, więc... Ale kiedyś wam o tym opowiadałem. No, dzisiaj chęci do kąpieli wielkiej nie ma. Albo się mnie boją, ale tylko kilka sztuk się kąpie. To jest fajny gołąb. Tutaj w środku ten czerwony, koło szymelka. O, ten co teraz tak skubie siwka. To jest bardzo fajny gołąbek, którego teraz przywiozłem. Przynajmniej tak mi się wydaje z dokumentów. To jest 100-procentowy syn wosa od małego, inbreda małego wosa od łepuchów. Mam rodowód, wam pokażę. Ten czerwoniutki koło szymelki ciemny. Z jednej strony jest chyba łepuch, a z drugiej to nie pamiętam, czy bracia czarny. Tak mi się wydawało, ale pewności nie mam. Ale fajny gołąb. Wyników nie miał dobrych, od razu wam powiem. Jego bardziej kupiłem na kolor i dla rodowodu. No ale wszystkie loty zrobił. 500, 400. Więc może coś z niego będzie. No i oczywiście ja absolutnie się nie nastawiam na żadnego mistrza ani cokolwiek. Mi wystarczy, jak te gołębie będą do domu wracać. To jest jedyny mój cel w trzymaniu gołębi. Zawsze chciałem mieć gołębie, które wracają. Czy będę miał zegar? Wątpię, czy w tym roku będę miał zegar. Bo nie o to chodzi, ja nie mam czasu na to, żeby się tym ekscytować. Dla mnie sukces to jest, jak wracam, albo przyjeżdżam sobie w niedzielę, patrzymy się z tatą i przylatują. I to jest najfajniejsze, to jest sukces. <clears throat> O, czarna mamba przyszła.
Myślałem, że będzie bardziej czarny, ale on jest taki popielaty, siwy. Andalus. Pasy jeszcze mu widać czarne. Będę może szukał do niego czarnej samicy, no ale nie. Plan jest taki, żeby go sparzyć z tą czerwoną, tamtą, któraś jest taka ciemna samiczka. A to ich ojciec, protoplasta ciemnych czerwonych z rozpłodu. Tak ty. A gdzie matka? Nie wiem. Gdzie siedzi ich mamuśka? Dobra, kończymy na dzisiaj, bo długi film. Dajcie znać, jak z tym szczepieniem. Szczepić, czekać, bo już sam nie wiem, zgubiałem.